Siemano.
Siema, w kolejnym piłkarskim vlogu.
No,
Jesteśmy tak profesjonalną ekipą, że znowu za, za, zapomnieliśmy nakręcić wstępu i zakończenia.
<laughs> dlatego musimy to robić po meczu.
Tak.
Przyznajemy się bez bicia. No, wybraliśmy się y, do... Gdzie my się wybraliśmy? <laughs> Wybraliśmy się tym razem do Mielca, oczywiście y, z naszymi dwoma y, y, serdecznymi kumplami.
Tak.
Jeden anonim póki co, a drugi oczywiście Fornal T V.
W niedzielę graliśmy z ostatnią drużyną w Ekstraklasie, czyli ze Stalą Mielec. A jak to wszystko wyglądało, jak to się skończyło, no to zobaczcie sami.
Tak? No.
A, bo dał grać do końca.
To dobrze.
Kurwa.
Wy już zobaczyliście tą niestety, no można powiedzieć, lekki dramat w wykonaniu naszych piłkarzy.
No tak, ale to trzeba powiedzieć, że tam właśnie w Stali Mielec był debiut nowego trenera, Janusza Niedźwiedzia chyba, z tego co pamiętam. No i przynajmniej dla mnie, no to kurde, jak na ostatnią drużynę w, w Ekstraklasie, no to no poukładał ładnie tą Stal Mielec, bo Stal Mielec to mało co błędów robiła.
No. Ale miał...
Więc to też tak nie było, że kurde Motor zagrał jakoś ten, mega tragicznie, no bo w sumie nie zagrał mega tragicznie.
No tak, tak.
Ale po prostu no, no niewykorzystane okazje lubią się mścić i to w tym wypadku niestety zadziałało.
A tym jeszcze miał w ogóle czas na poukładanie, bo miał mieć właśnie wtedy mecz z, chyba ze Śląskiem, tak?
Tak, ze Śląskiem, ale ze względu na powódź to przełożyli, z tego co pamiętam.
No tak. No ja wam powiem, że czułem się tak nawet trochę jak w drugiej lidze, co nie?
A, tak, no bo no pod względem stadionu to tak, no.
Stadionu i atmosfery w ogóle, w ogóle co śmieszne to to, że tak naprawdę naszych, e, naszych którzy, przyjezdnych właśnie z Lublina było więcej, tak naprawdę.
A to można było się spodziewać, jeżeli chodzi o sek- yy, o młyn, nie?
Tak. No, bo tam to nie miał prawie co śpiewać tam e, naprzeciwko.
Oj, wiesz, no Stal Mielec to nie, to nie, to nie, to nie jest jakiś tam, kurde, nie mają jakiejś wielkiej tej społeczności kibicowskiej, nie?
No. Ja się czułem właśnie tam e, trochę jak w Niecieczy, trochę właśnie jak w Kołobrzegu, co nie?
No bardziej w Kołobrzegu można byłoby powiedzieć, no bo, no, no bo jednak w Niecieczy to tam jak poszliśmy na sektor, to tam cały sektor od nas to kurde i połowa stadionu to była z Lublina jednak.
No. No tak, tak.
No to co, no to no bez przedłużania każdy widział, co się działo. Tu nie, tu, tu nie ma nawet co opowiadać zbytnio o tym meczu.
My mamy... No, mamy nadzieję, że z Lechem najbliższy wyjazd, wyjazd, wyjazdowy mecz będzie na naszą korzyść. Chociaż będzie ciężko, co nie? Jednak teraz Lech już poukładał się.
No Lech, no Lech też niestety jest poukładany.
Yy,
No ale mamy nadzieję, że będzie chociaż remis z Jagiellonią i trzy, i trzy punkty ze Śląskiem trzeba powalczyć.
I ze Śląskiem, no bo, no bo tak naprawdę teraz Śląsk też y, tak nie za bardzo.
No. Tak.
W sumie Jagiellonia też.
Tak.
Jest szansa na trzy punkty w obu meczach. No i co? A, i w ogóle będziemy y, nagrywać dla was e, piłkarski vlog e, z Pucharu Polski najprawdopodobniej, ale raczej nie tak, co nie? Będziemy jechać. A z...
Powracamy do czasów z trzeciej i drugiej ligi.
<laughs> Tak, mi się to bardzo podoba. Y, a z... no a już z Lecha to nie, no nie będzie tym razem filmu.
No.
Y, no.
Dobra, no to co? Bez zbędnego...
Subskrybujcie nasz kanał, wpadajcie na social media, e, czyli Insta, możecie Twitter, chociaż teraz tam za mało siedzimy, ale może coś się uaktywnimy. E, no i w najbliższych filmach postaramy się już bardziej dbać e, o te filmy, dopieszczać, żeby coś się działo, więcej jakieś, więcej vloga, więcej ten pokazywania.
Tak, tak. Tak jak było na przykład kiedyś w Olsztynie czy gdzieś tam, bo wtedy przynajmniej coś było na tym.
Tak. Bo teraz to niestety trzeba przyznać, że jest tragedia, ale no postaramy się, dobra.
Tak, zapomnieli. Dobra, do następnego, na razie.
Nego siemano.
Później wstęp, nie. Jesteśmy tak profesjonalną ekipą, że zapomnieliśmy nagrać wcześniej. Tak to be.